Witajcie. W dzisiejszym odcinku obejrzymy sobie, jak pracujemy nad instrumentem Charvel. Oto on. Jak na załączonym obrazku widać, gitara jest przepiękna, nowa, przyjechała do nas w twardym case'ie. Dziękujemy właścicielowi za pełne zaufanie, a my zabieramy się do pracy. Oczywiście na początku trzeba zrobić kilka przejazdów, żeby było epicko, a następnie zdejmujemy struny. Standardowo obcinamy je obcinakiem do strun i wyrzucamy je do kosza. Nie róbcie sobie tego, nie zostawiajcie ich na później, do niczego się nie przydadzą. Po wyjęciu strun zabezpieczamy instrument specjalną taśmą. Teraz yy, używamy obecnie taśmy detailingowej używanej w przemyśle samochodowym. Bardzo dobrze się spełnia w tej roli, dobrze się trzyma i nie uszkadza lakieru. Następnie zaznaczamy szczyty progów markerem, abyśmy mogli zobaczyć, ile materiału zdejmujemy naszą planowaną listwą. Tu widać, że mamy kilka dołków. Prace późniejsze skupiły się na wyeliminowaniu ich. Po raz kolejny zaznaczamy markerem progi. Trzeba uważać, żeby nie pobrudzić odsuniętych miejsc podstrunnicy czy lakieru. I rozpoczynamy koronowanie. Tu używamy pilnika diamentowego firmy Stumac. Następnie po zakoronowaniu progów rozpoczynamy polerkę. Używamy do tego kilka różnych gradacji papieru ściernego, zaczynając od, z tego co pamiętam, czterystu, kończąc na dwa tysiące, czy tam dwa i pół nawet. Oczywiście wszystko jest zależne od twardości progów. Na końcu postanowiłem, że przejedziemy jeszcze progi polerką mechaniczną. W tym wypadku używam pasty polerskiej dwa i pół tysiąca. Wstępne czyszczenie i usuwamy papier.
Tak przygotowaną gitarę czyścimy i zbroimy w struny. W tym wypadku D'Addario X L dziesięć czterdzieści sześć. Na instrument zostały założone przez producenta klucze blokowane, co bardzo usprawnia, bardzo przyspiesza zakładanie strun. Zapraszam na następny odcinek. Pozdrawiam serdecznie. Wasz Johny.